Mercedes 220, czyli król szosy z małym humorkiem pod maską. Jak słyszysz Mercedes 220, to od razu widzisz dziadka w kapeluszu, co jedzie 60 km na godzinę. Ale pewnie ma pod maską silnik, który przeżyje nas wszystkich. No chyba że trafił na ten nie ten motor. Silniki, które można brać w ciemno, prawie jak żona ze wsi. OM 6 446 22 CDI. Pancerny jak niemiecka emerytura. Lej ropę i jedź. Jak dobrze trafisz, to nawet oleju nie bierze. A jak bierze, to znaczy, że pracuje. M112 2,6 V 6 benzyna. Stary, pali jak smok, ale nie psuje się. To taki silnik, co się obrazi, jak go w ogóle dotkniesz kluczem, bo przecież wszystko działa. Silniki, które lubią dramaty. OM 651 niby nowszy, niby eko, ale lubi rzucić łańcuchem jak nastolatka telefonem. DPF? Jest. Problemy? Też. 2.0 CGI benzyna silnik na nie dotykaj mnie. Nagar, cewki, czujniki, wszystko się może odezwać. Czasem naraz. V6 CDI z DPF-em tu już trzeba mieć portfel grubszego sortu. Auto może i prestiżowe, ale warsztat twój nowy dom. Rada od wujka: chcesz Mercedesa 220? Szukaj takiego, co był bardziej w trasie niż na lawecie. Bierz starszy motor, co ma spalanie jak czołg, ale przynajmniej nie robi dram jak influencerka bez zasięgów.